dwadzieścia trzy przecinek dwa miliarda dolarów. Tyle zarobiła sieć McDonald's w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, osiągając przy tym siedem i pół miliarda dolarów zysku. Wynik imponujący, ale nie wziął się znikąd. Dobra strategia, wysoka sprzedaż i skuteczny marketing. No właśnie, a skoro mowa o marketingu, no to czas zdemaskować pięć bardzo popularnych technik, których używa McDonald's do tego, aby osiągać tak spektakularne wyniki. Być może sam się na nie nabierasz. Po pierwsze, reguła niedostępności. Polega ona na tym, że ludzie pożądają bardziej rzeczy, które są niedostępne lub które ciężej dostać. To znaczy, kiedy jest jakaś ilość biletów na dane wydarzenie, no i ta pula jest oczywiście zamknięta, na przykład sto biletów na koncert, no to ludzie są bardziej zaangażowani w kupno tych biletów, aniżeli gdyby na ten koncert było biletów tysiąc, dwa tysiące albo dziesięć tysięcy. No dobra, dobra, ale jak to się ma do McDonalda? Ano bardzo prosto. Pomyśl teraz o jednej kanapce, na którą czekasz w ciągu roku. Już wiesz? Tak, dokładnie tak. Chodzi mi o drwala, czyli kanapkę, która zdobyła serce i też rozum wielu milionów Polaków. Wiele osób czeka cały rok, aby móc ją w końcu zjeść. Jednak McDonald's bardzo sprytnie stosuje regułę niedostępności, to znaczy wypuszcza tę kanapkę wyłącznie na zimę, mówiąc, że jest to kanapka, która idealnie wpasuje się w zimowy, w styczniowy wieczór lub styczniową noc. W rzeczywistości tą kanapkę mogliby także sprzedawać przecież w innych porach roku, no bo na jesień, na wiosnę czy nawet latem ja sam bym ją z chęcią zjadł, co pewnie widać po mojej wadze. Natomiast z powodu stosowania reguły niedostępności i z powodu tego, że jest ona tak pilnie strzeżona przez McDonalda i wypuszczana tylko w jednym sezonie, no to na nią jest tak duże zaangażowanie, więc popyt diametralnie rośnie. Jeśli więc prowadzisz swój biznes, sprzedajesz jakieś produkty lub też sprzedajesz usługi, no to zadbaj o to, aby ograniczyć ich ilość. Nie wiem, być może jeśli sprzedajesz jakieś rzeczy w sklepie internetowym, na przykład koszulki, no to ogranicz pulę tych koszulek tylko do tysiąca. Wówczas popyt zdecydowanie wzrośnie. Sztuczka numer dwa, czyli cross-selling. Jest to nic innego jak zarabianie na dodatkach. A w jaki sposób to działa? Ano bardzo prosto. Kiedy sprzedajemy główny produkt, w tym przypadku w McDonaldzie tym głównym produktem może być na przykład jakiś burger, no to zasadą cross-sellingową sprzedalibyśmy coś jeszcze, czyli jakiś zestaw, na przykład frytki lub też napój. No i nie bez powodu właśnie są w McDonaldzie sprzedawane różnego rodzaju zestawy. Cała zabawa polega na tym, aby dosprzedawać produkty, które są komplementarne z produktem głównym. No czyli kiedy widzę tego pysznego burgera z mięsem, soczystym oczywiście mięsem i do tego kawałkiem sera żółtego, na przykład cheddar, No to myślę sobie, jak mogę ten zestaw uzupełnić. No i idealnym wręcz wyborem są frytki i napój, no żebym miał czym zagryźć i czym popić. Jak pokazują liczne analizy, dzięki cross-sellingowi, czyli dzięki dosprzedawaniu różnych produktów, McDonald's zwiększa swoje zarobki o piętnaście, a nawet czterdzieści procent. Zresztą już jest wiele teorii w internecie mówiących o tym, że w rzeczywistości McDonald's nie zarabia na głównych produktach, czyli nie zarabia na burgerach, tylko na przykład zarabia na frytkach i na przykład coli. No i w istocie ta teoria może mieć bardzo, bardzo dużo sensu. Jaki z tego płynie morał? Ano zaproponuj swoim klientom coś więcej. Jeśli sprzedajesz laptopy, no to zaproponuj etui lub też jakiegoś ogromnego powerbanka. Zresztą tak robi sklep X kropka com. A jeśli sprzedajesz buty, no to zaproponuj wkładki lub skarpetki. Swoją drogą w ten sposób robi C C C. Sztuczka numer trzy. Sprytne strategie cenowe. Ile kosztują rzeczy w Macu? Ano różnie. Za rapa klasycznego zapłacisz piętnaście siedemdziesiąt, za rapa z bekonem szesnaście dwadzieścia, za burgera Maestro dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt groszy, pięć pięćdziesiąt zapłacisz za cheeseburgera albo czternaście dziewięćdziesiąt zapłacisz za McRoyala. Zdecydowana większość produktów w sieci McDonald's ma właśnie tą cenę bardzo dokładną, z tym dopiskiem groszowym, jeśli tak to możemy nazwać. Dlaczego? Ano badania neuropsychologiczne i neuromarketingowe mówią nam o tym, że my jako ludzie boimy się cen okrągłych. To znaczy boimy się ceny na przykład pięciuset złotych. Zdecydowanie bardziej wolimy wydać czterysta dziewięćdziesiąt siedem lub na przykład pięćset dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Takie dokładne ceny są dużo bardziej przyjemne dla naszych oczu, no i też idealne dla naszego mózgu. Nie boimy się ich, tylko akceptujemy je. Jest to trochę nielogiczne, no ale warto o tym pamiętać. Wyceniając swoje produkty, zadbaj o bardzo dokładną cenę. Jeśli chcesz wycenić produkt na sto złotych, to nie rób tego absolutnie. Zamiast tego wyceń go na złotych dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć albo na przykład sto cztery pięćdziesiąt. Wtedy ta cena jest dużo bardziej przyjemna i klienci będą myśleli, że wartość tego produktu jest rzeczywista. Bo jeśli wycenisz produkt na sto złotych, to jest duża szansa, że ktoś z klientów może pomyśleć, hmm, sto złotych, no a może ten produkt nie jest tyle warty, tylko jest warty dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, a może pięćdziesiąt. Właśnie to w naszym mózgu, takie spustoszenie, sieją ceny okrągłe, więc staraj się ich unikać jak ognia. Sztuczka numer cztery. Racjonalizowanie ceny. Przyjrzyjmy się teraz cenom frytek. Małe kosztują siedem dziewięćdziesiąt, średnie osiem dziewięćdziesiąt, a duże dziewięć pięćdziesiąt. Które się bardziej opłaca wziąć? Hmm, no, małe frytki kosztują prawie osiem złotych, a frytki duże kosztują tylko złotych pięćdziesiąt więcej.
Więc chyba wybór jest prosty. No bo przecież kiedy kupujemy małe frytki, no to płacimy dwadzieścia procent drożej za frytki duże, a dostajemy ich chyba przecież w końcu więcej niż to dwadzieścia procent. Więc dla naszego mózgu zaczyna się tak zwany proces racjonalizacji, czyli racjonalizujemy, ile możemy dostać i ile możemy stracić. Więc skoro mamy zapłacić mniej więcej osiem złotych, no a zamiast tego dodać dziewięć pięćdziesiąt i dostać dużo więcej frytek, no to odpowiedź jest chyba prosta. W marketingu nazywamy to efektem wabika. Polega on na tym, że dajemy kilka ofert, z czego jedna ma przyciągać klienta do nas, a druga rzeczywiście ma sprzedawać. Wyobraźmy to sobie na prostym przykładzie. Wyobraź sobie, że jesteśmy na stronie, która sprzedaje telefon komórkowy. Jest to ten sam telefon komórkowy w trzech różnych wariantach. Pierwszy wariant jest to czysty telefon, na przykład za tysiąc złotych, tak? Czyli zwykły nowy telefon z pudełka. Druga oferta to jest telefon dokładnie ten sam, z tą samą pamięcią, tą samą specyfikacją i tym samym kolorem. Ale ważniejsze jest to, że do tego telefonu dorzucane jest na przykład etui, do tego jest dorzucany powerbank, no i to wszystko masz za tysiąc pięćdziesiąt złotych albo tysiąc czterdzieści dziewięć, ta cena jest dużo lepsza. No i teraz, jeśli chodzi o ofertę numer trzy, to tam masz telefon, powerbank, do tego jakąś kartę SIM, do tego możesz mieć jakiś kabel, do tego możesz mieć jeszcze jakieś inne dodatki i to jest wycenione na dwa i pół tysiąca. Którą ofertę wybierzesz? Ano prawdopodobnie wybierzesz ofertę numer dwa, bo oferta numer jeden, ta najtańsza, zwykły telefon, ona zawiera w sobie nic więcej jak tylko telefon, więc mało jest to opłacalne. Ona pełni właśnie rolę wabika, pokazuje wartość samego produktu, no a dokładając tą drugą ofertę i dokładając kolejne produkty do tej oferty i dając jednocześnie fajną cenę, klient widzi, że to jest bardziej opłacalne, więc właśnie to wybiera. Tak więc daj wabik do swojej oferty. Wyróżnij się albo ceną, albo jakimś konkretnym składnikiem oferty. W każdym razie chodzi o to, abyś logicznie wpłynął na decyzje zakupowe Twojego klienta. Sztuczka numer pięć. Identyfikacja wizualna ociekająca optymizmem. Nie jestem fanem psychologii kolorów, no ale trzeba przyznać, że czasami ta teoria ma swoje konkretne uzasadnienie. Zastanów się, z jakim kolorem kojarzysz McDonalda. Czy jest to kolor zielony, brązowy, czerwony czy żółty? No jeszcze kilkanaście lat temu byśmy wszyscy zgodnie odpowiedzieli, że jest to kolor czerwony, bo w restauracjach roiło się od tej czerwieni, wszędzie były czerwone reklamy i tak dalej, ale potem prawdopodobnie psychologowie, którzy pomagali McDonaldowi w marketingu, uznali, że kolor czerwony jest zbyt dominujący i zbyt determinujący nastrój jedzenia w restauracji, więc teraz zaproponowali kolor żółty. Dlaczego właśnie kolor żółty? Ano z tego powodu, że kolor żółty jest kolorem pełnym optymizmu, szczęścia, radości, no i bardzo też kojarzy się z tymi złotymi łukami, które są charakterystyczne dla restauracji McDonald's. Z kolei kolor czerwony jest utożsamiany z miłością, dominacją, energią i taką siłą wewnętrzną, więc ten krwisty kolor mało pasował do restauracji, która ma wizerunek takiej miłej, przyjacielskiej, a wręcz rodzinnej, w której można zjeść smacznie, szybko i zdrowo. No powiedzmy. Jak możesz zauważyć, kolor żółty jest nie tylko eksponowany w restauracjach McDonald's, bo swoją drogą teraz McDonald's zaczął wprowadzać dużo elementów drewnianych, żeby pokazać, no jakie to wszystko nie jest zdrowe i jednocześnie luksusowe, ale też kolor żółty jest eksponowany właśnie w identyfikacji wizualnej na stronie internetowej, czy to w aplikacji. No i ten żółty kolor idealnie wpisuje się do tych złotych łuków, a także do sera, który roztapia się pośrodku burgera. Zastanów się więc, co chce przekazać Twoja marka. Czy chcesz dawać klientom bezpieczeństwo, czy zaufanie, czy może prestiż, luksus, może radość, a może chcesz dawać nadzieję albo optymizm. Od tego zależy kolor, który wykorzystasz w komunikacji, na przykład w social mediach, na stronie internetowej, czy też bezpośrednio w Twoim sklepie. W sumie na myśl przychodzi mi kilka innych sztuczek, które stosuje McDonald's w swoim marketingu, ale przyznam szczerze, że powiem o nich być może innym razem. A może Ty masz jakiś pomysł, być może zauważyłeś coś, co jest charakterystyczne dla komunikacji McDonalda. Jeśli tak, to koniecznie daj mi znać w komentarzu lub też w wiadomości prywatnej, no i wspólnie porozmawiamy psychologicznie o marketingu. Do zobaczenia.